Szanowni Państwo, chciałbym zaprezentować oddany przez klienta kocioł po trzydziestoletniej eksploatacji. Jest to kocioł produkowany w latach siedemdziesiątych przez naszą firmę, to jest Cichewicz Kotły, który jest idealnym dowodem na to, że kocioł c O wykonany ze stali czarnej, oczywiście atestowanej, może wytrzymać więcej niż nawet dwadzieścia lat, przy założeniu, że został poddawany regularnej konserwacji i był regularnie czyszczony. Dwuletni kocioł grzewczy, który za chwilę pokażę, niestety nadaje się do generalnego remontu z powodu braku konserwacji i czyszczenia przez użytkownika oraz użytkowania go na niskiej temperaturze. Za chwilę zrobimy zbliżenia i pokażemy, jak może wyglądać kocioł po dwóch sezonach grzewczych dla porównania z wcześniejszym materiałem, z kotłem ponad trzydziestoletnim, ale przez klienta dbanym. Patrząc na stan kotła, trudno uwierzyć, że ma dwa lata i dwa sezony grzewcze. Jest to przestroga dla użytkowników praktycznie wszystkich kotłów grzewczych, że nawet najlepszy kocioł można poważnie uszkodzić w jeden czy dwa sezony.